Tutaj, e, mówiąc po polsku, w Bowling Center. Potrawa jak najbardziej trendy, również wegetariańska. Za chwilę Państwo zobaczą, jak się robi. Szybciuteńko składniki. E, mrożone prawdziwki. Mrożenie grzybów to jeden z przełomów w rozwoju ludzkości, porównywalny z lotem na Księżyc i uzyskaniem e, destylacji e, alkoholu z drewna. E, tutaj e, włoski makaron jajeczny, wstążki cienkie, tagliatelle, wino, śmietanka, oliwa z oliwek, masło, natka pietruszki, czosnek, cebula, parmezan. Za chwilę bardzo prosta i bardzo trendy potrawa. Pod patelnią pali się ogień, więc mogę już wlać oliwę i dodać masło. Oliwy więcej, masła mniej, masło tylko dla smaku. Bez oliwy masło by się przypaliło. O, pół łyżki masła wystarczy. Niech to się rozgrzewa. Te buty zdejmę i tak mi już do niczego nie będą potrzebne, za nic ich nie włożę. Dobrze, i teraz już można wrzucać cebulę. Cebula powinna się jedynie lekko zeszklić, więc można ją na letni tłuszcz jeszcze wrzucić. Broń Boże, nie powinna się przypalić, nie powinna się zezłocić. I w tym czasie ona się szkli, a ja mogę już sięgać po grzyby. Grzyby trzeba teraz pokroić w następujący sposób. Jak myślę, to powinny być ładne, duże kawałki. Odkrawuję główki i tak w spore główki, w spore plastry kroję, a nóżki w poprzek, w okrągłe kawałki. Nóżki wel trzonki. I to są, pamiętają Państwo, najprawdziwsze prawdziwki. Grzyby, żeby zachowały cały swój smak i aromat, muszą być mrożone szokowo, to znaczy wsadzone od razu do temperatury minus siedemdziesiąt stopni, więc jeśli nie mają Państwo aż tak mocnej zamrażarki, lepiej korzystać z kupnych produktów. I teraz do tej jedynie podduszonej cebuli wrzucam grzyby i one się powinny razem dosłownie kilka minut dusić dalej. Grzyby się duszą, a ja sobie rzucę. W tej przerażającej kuli są podobno jakieś dziurki na palce. Nie wiem, jak to się robi, ale może tak.
Nie liczy się siła fizyczna, liczy się technika, drodzy Państwo. Dobrze, wracam do grzybów. Widzieli Państwo dokładnie, tylko jeden kręgiel został. Teraz jest dobry czas, żeby posiekać ożywiony sportowym sukcesem. Posiekam czosnek i dodam go w połowie mniej więcej czasu duszenia się grzybów. Czosnek na patelnię i prawie od razu można dodać białe wino. Trzeba zwiększyć tylko ogień, ale najpierw oczywiście spróbować, czy białe wino jest ok. Chardonnay dojrzewające w węgierskim, moim zdaniem, dębie. Zatem Chardonnay, duży ogień i chwila przerwy. Musimy zaczekać, aż wino całkowicie nie zniknie z patelni. Wino prawie zniknęło z patelni, została go naprawdę odrobinka, więc teraz e, czas na dosolenie tego, dopieprzenie. Tym razem pieprzyć nie będę na końcu. Świeżo zmielony pieprz oczywiście. I radykalne zmniejszenie ognia. Naprawdę radykalne. I słodka śmietanka. Słodka śmietanka dwunastka. Stawiam to na ogniu, ona jak się nieco wygotuje, to zgęstnieje. I teraz makaron, bo można już wrzucać makaron. Ja nie będę wrzucał e, makaronu po prostu do gara, tylko położę go na sitko. To jest tagliatelle, ale również w wersji szpinakowej na jedną porcję. Myślę, że tyle wystarczy. Makaron jajeczny gotuje się chwilkę. Dodatkowo nie trzeba w tej sytuacji tej wody nigdzie odlewać. Jest na sitku, wystarczy potrzepać sitkiem. Odrobinkę wody niech zostanie, żeby się nie skleił. Wlewam to, a w zasadzie wrzucam na patelnię. I teraz dodaję sosu. Sosu tyle, ile potrzeba na no, jedną bardzo dużą porcję, powiedzmy. Pamiętajmy, że we włoskiej kuchni ten makaron powinien być li tylko sosem oblepiony. Kładę to z powrotem na patelnię, żeby przygrzać. Dobrze, to odłożę tutaj. Natka pietruszki. Wszystko trzeba wymieszać. O tak, jest gorące i może już wylądować na talerzu.
Proszę spojrzeć, jaka słuszna, zacna porcja, wyraźne kawałki grzybów. Ten sos się idealnie trzyma makaronu, ale to wszystko byłoby niczym, gdyby na końcu jeszcze nie dotknąłbym tego świeżo startym, przed chwilą startym parmezanem albo też grana padano. I w ten sposób danie ukradziono mi z zawiści widelec? Nie, jest tutaj. Danie powstało polskie, grzyby, grzyby, które można mieć przez cały rok z włoskim makaronem. Rzecz niezwykle modna i pyszna. Dziękuję Państwu, do widzenia.